Szukanie związku to pułapka. O tym porozmawiamy w tym odcinku, że szukanie relacji może stać się łatwo pułapką. Jaką pułapką? Pułapką stania się tym potrzebującym. Po angielsku jest takie słowo needy, czyli takim po polsku mówimy wręcz desperatem, desperatką, że można wpaść w tą energię desperacji czy szukania, bycia needy, potrzebującym, szczególnie w czasach, kiedy te algorytmy social mediowe ku temu jakby prowadzą często, bo one nagradzają za ilość postów, na przykład takie TikToki, nie? I powiem wam przykład bycia needy, nie? Tym potrzebującym desperatem, desperatką. No, widzieliśmy taki profil ostatnio na TikToku, że dziewczyna, i to atrakcyjna, ładna dziewczyna, i widać, że kurczę, no taka, że ma coś w sobie, ale 700 postów na tym TikToku, no 700, nie wiem, kilkaset, kilkaset, tak, kilkaset dosłownie, i każdy post o tym samym, jak to ona szuka relacji, nie? My tak na to patrzymy i tak, ty stary w życiu, nie? Nie w życiu. Nie, czerwona lampka, tam coś jest nie tak, nie? Tam jest, nie wiem. I pomimo, że mówię, atrakcyjna, widać, że też z osobowością jakąś, z jakąś głębią osoba, to no kurczę, jak widzisz kilkaset postów z taką samą energią, jak bardzo szukam, że ja tylko wierzę, że ktoś, nie wiem, to jest taka, że ona potrzebuje, żeby ktoś ją uratował i tak dalej. No i faceci, no prawdopodobnie spotka osobę równie zdesperowaną, coś takiego i stworzą jakiś kapuśniak taki, albo no nie wiem, ale to nie jest dobra energia do poszukiwania. W ogóle to słowo też jest złe, nie? To chodzi o to, żeby nie szukać, ale wystawić siebie na rynek, pokazać siebie, że jesteś otwarty, otwarta na relacje, że jesteś tam, jaka jesteś, jaki jesteś, ale nie szukam. Taka intencja powinna być. Słuchajcie, komunikuję światu, wszechświatu, że jestem singlem, singielką, otwarty na relacje, ale ja nie szukam. Taka powinna być intencja, nie? Dosłownie. No i nawet nagrałem tutaj takie wideo o tym, jak znajdujemy prawdziwą miłość, taką, to jest głęboko duchowe takie, gdzieś znalazłem w internecie od tych, kurczę, ludzi, którzy mówią o głębokich, bardzo duchowych sprawach. I ten materiał mówi o tym, że jak znajdujemy prawdziwą miłość wtedy, kiedy naprawdę kochamy swoje życie, kiedy my się świetnie czujemy. Bo wiecie, na zbiór tej atrakcyjności naszej to zbiera się nie tylko nasza buzia ładna i włoski pięknie uczesane, tylko to, jak my się w swoim życiu czujemy, jakie mamy relacje z życiem, z planetą naszą, z wszechświatem, ze społeczeństwem. I ludzie to widzą, że ktoś, kurczę, no tutaj jest jakaś, nie wiem, panika, desperacja, trzeba kogoś uratować. Co ja mam być tam lekarzem, terapeutą, wybawicielem? Znaczy faceci się często odnajdują w tej roli, ale Ja nie spotkałem takich relacji, które by z tego wyszły, nie? W sensie, żeby to z tego wyszło coś dobrego. Z reguły wychodzi kocioł, bardzo toksyczna atmosfera, sytuacja i znowu poranione jakieś osoby dwie z wielką kłótnią się rozstają, albo w jeszcze większej depresji, albo coś takiego, albo no wiecie. Tylko warto zaznaczyć, że, bo jak teraz mówię nie bądź desperatem, to wiele osób w ogóle nie wystartuje. Wiecie czemu? Bo żeby wystartować, to też na początku trzeba popełniać błędy. W każdej dziedzinie życia. Czy jak coś poznajemy na początku. Zawsze na początku ludzie popełniają błędy. Nie ma tak, że cokolwiek zaczynasz robić, czy wchodzisz w te aplikacje randkowe, zaczynasz gdzieś tam pokazywać się na rynku, to na początku nie będziesz w tym dobry. Każdy ten mecz, który ci się trafi, będzie pełny emocji dla ciebie. Zaczniesz gadać głupoty, wiesz, będziesz się zastanawiać, kurczę, o kurczę, fajna osoba się zmeczowała na aplikacji randkowej, czy gdzieś tam, no to co tu napisać, nie wiem, umówić się od razu, żeby mi nie uciekła, czy zagadać, czy wypytać o wszystko, czy żeby za dużo nie gadać, czy być śmiesznym, czy kurczę, nie wiem, jakieś, czy być jakiś takim ostrzej i w ogóle co tu zrobić. No i wyjdą cringe'owe, chore sytuacje, w których wyjdziesz na palanta i tak dalej. Na pewno tak będzie. Więc ten etap, wiecie, no kto nie popełnia błędów, ten się nie rozwija. Często ludzie nie idą do przodu, bo się boją tych błędów. No do odważnych świat należy. Wiecie, że żeby się rozwinąć w czymkolwiek, należy no mieć na tyle pokory, żeby wiedzieć, że no te błędy popełniać, być otwartym. Kto popełnia błędy, ten się rozwija. Nie ma, im więcej tych błędów, tym lepszy, kurczę, tym lepsza osoba, bardziej rozgarnięta, nie? Więc trzeba być otwartym na popełnianie błędów. Mówię o tym po to, że no jak mówię, powiem o etapie desperacji, czy o tym, żeby nie stać się desperatem, to wiele osób będzie się bało wystartować, bo zauważy w sobie te uczucia silne pojawiające się w każdym jakby tym randkowej sytuacji, nie? Czy poznawania drugiej osoby. No i o Jezu, ja nie chcę być desperatem i się wycofają. Nie. Właśnie tutaj trzeba mieć na tyle, kurczę, tej szlachetności serca, żeby brać na klatę swoje własne błędy, porażki, swoje własne, nie wiem, wyjścia na głupka i tak dalej. Przejść przez ten etap desperacji. On nie jest jakiś długi, nie jest ten, to doświadczenie w miarę szybko łapiemy, jak gadać, o co chodzi w tym wszystkim. I no, ci, co popełniają błędy, potem stają się, kurczę, dobrzy w danej dziedzinie, a ci, którzy się ich boją, to nie rozwijają się, nie? Więc popełniajmy błędy. I mieć dość dystans do tego, kurczę, dość, wiesz, dobra, ja zaczynam, nieważne, no trudno, no co, nie znam, ja nie jestem specjalistą od aplikacji randkowych i tak dalej. Dobra, ja też zaznaczę, ja nie jestem właśnie specjalistą od randkowania, jakimś coachem podrywu, czy relacyjnym. Po prostu na okoliczność portalu prawdziwamiłość.pl, który reklamuje prawdziwamiłość.pl. Tutaj robię taki jakby szczery deep dive w kierunku relacji, poznawania ludzi w stylu właśnie rozkminy, czyli mówienia z perspektywy swojego doświadczenia, czy gdzieś tam zgromadzonej po drodze wiedzy, nie? Więc żeby nie wiedzieć, należy o tej energii desperacji. Czyli ta dziewczyna, co ma TikToka z kilkuset postami, jak ona szuka, co powinna zrobić? Ano nie komunikować w każdym poście, jaka jest bardzo potrzebująca, tylko rzeczywiście pokazać, że jakie ma fajne życie, co lubi w swoim życiu. Jeden post na 50 napisać, że ja jestem otwartą osobą na relacje, tak, wychodzę na ten rynek, bo wiecie, też nie sztuka siedzieć w piwnicy i czekać, aż ktoś przyjdzie i dokopie się do tej twojej piwnicy. Czyli należy wypuścić się, pokazać się na rynku, zakomunikować wszechświatowi, społeczności, społeczeństwu, ludziom, że jestem na rynku, jestem otwarta na relacje, jestem singlem i tak dalej. I tak wygląda moje życie i tak powinno to wyglądać, a nie, że łomatko, jak ja szukam relacji, łomatko, tylko relacja mnie uratuje. Kobiety mają często takie też podejście, że właśnie one dopiero w relacji będą się czuć jak kobieta normalnie, bo tak to ona jest spanikowana. To też nie jest dobre, nie? Więc dobra intencja to tak, pokazuję siebie na rynku, że jestem otwarty, otwarta na relacje, że jestem singlem otwartym na relacje, ale nie, że szukam, czyli pokazuję siebie, jestem na rynku, pokazuję swój świat, ale nie szukam, nie? To jest dobra intencja. Nie szukam. Jak się znajdzie, będę super szczęśliwy, bo jestem otwarty na relacje, czuję, że w moim życiu jest etap teraz, kiedy właśnie chcę poeksplorować, popoznawać ludzi, popatrzeć na różne charaktery, żeby znaleźć kogoś dopasowanego, ale nie szukam desperacko nikogo, bo lubię swoje życie, kocham. I naprawdę trzeba dojść do takiego stanu. Na kanale nagrałem też wideo o tym, jak znajdujemy prawdziwą miłość. Znalazłem taki głęboko duchowy, kurczę, dobry materiał na temat tego, kiedy znajdujemy prawdziwą miłość. Wtedy, kiedy zaczynamy naprawdę kochać swoje życie. Bo wiecie, no ta nasza atrakcyjność cała to nie jest tylko to nasza buzia i włoski, ładne loczki, tylko właśnie to, jak my się w tym życiu czujemy. To widać w energii człowieka, jak ta osoba w życiu, w społeczeństwie, jak się czuje, czy lubi to życie, czy i tak dalej, wiesz, jak sobie radzi z tym życiem. To wszystko komunikujemy w swoich postach, w byciu na mieście, gdzieś tam i tak dalej. Jak się czujemy w życiu. No i nikt z nas nie chce być ratownikiem kogoś pogubionego, nie? No to chociaż czasami faceci wpadają w tą rolę, no ja nie wiem, jak to się kończy, dobra. Więc podsumowując, warto o tym wiedzieć, że jest taki etap bycia tej desperacji.
Docelowo uważać, żeby nie sformułować ostatecznie takiego komunikatu desperacji. Błędy należy popełniać, no bo przecież jak dopiero pierwszy raz wejdziesz na te apki randkowe, czy do świata właśnie poznawania ludzi, no to na początku będziesz popełniać błędy, więc kto się boi tych błędów, nigdy nie wystartuje nawet, nie? Więc należy popełniać błędy, należy próbować, co tam ci do głowy przyjdzie, żeby mieć feedback od świata. Aha, no dobra, tak zagadałem i gdzieś tam powiedziała, że jestem świrem i uciekła, nie? Czyli nie tędy droga, dobra, ale wiem coś już o tym świecie. I po jakiejś serii błędów człowiek się uczy. Nie nauczy się, jak nie popełni błędów, no tak to wygląda. Ale docelowo nie być w energii desperacji, w energii bycia desperatką, która uważa, że tylko relacja mnie w życiu uratuje, tylko zacząć lubić swoje życie, budować karierę, czuć się dobrze, rozwijać pasję, iść do przodu. Czy też ludzie właśnie jak gdzieś tam zaczynają zawsze wchodzić w ten etap poznawania ludzi, czy mają taki etap w życiu, to zaczynają też dbać o siebie. To też podnosi energię, czyli jakieś fitnessy, spacery, lepsza dieta, sauny, baseny, kurcze, siłka i w ogóle. I to też jest to dbanie o siebie, też nas czegoś ważnego uczy, nie? Tego self-care. Więc w tą stronę iść, czucie się dobrze, zaplanować sobie, ja chcę czuć się dobrze. Wiecie, cały ten coaching też mówi, że to naprawdę nie trwa długo. Nowy nawyk buduje się 30 dni, więc wystarczy, że przez jakieś 30 razy coś pod rząd gdzieś tam zrobić i budują się fajne nawyki, nie? Więc wyprowadzić to swoje życie na prostą, czując się właśnie w swoim życiu dobrze. Tak należy to robić. Dobra, więc zapraszam na portal prawdziwamiłość.pl. To jest portal, na którym komunikujemy światu, że jesteśmy otwarci na prawdziwą miłość, nie szukamy, jak się znajdzie, to super. I to jest portal oparty nie o zdjęcia, ale o wartości. Wartości takie jak na przykład podejście do społeczeństwa, polityki, czy ktoś jest konserwatywny, liberalny, czy ktoś wierzy w życie po śmierci, wiara w Boga, czy ktoś jest wierzący, niewierzący, ateistą, agnostykiem, jaką dietę ktoś ma, czy jaki ma styl życia, styl pracy, stabilną, niestabilną i tak dalej. To jest portal oparty o wartości, a nie o zdjęcia, na który Was zapraszam, prawdziwamiłość.pl. Czyli uważamy, żeby nie stać się desperatem, desperatką. Mimo wszystko jesteśmy, błędy trzeba popełniać, więc wielokrotnie można wyjść na desperata, spoko, próbowałem, źle zagrałem, źle coś zagadałem, Trudno, nie docelowo nie w tą stronę i tak dalej. Miej wyjebane, a będzie ci dane, jest takie piękne polskie powiedzenie, więc z reguły to jest tak, że na początku ludzie startują, próbują, próbują, przechodzą przez wiele, wiele błędów, nie? No to zatoczenie, taka osoba, taki dojrzały gościu, no tak miał, a potem jak już miał wywalone, już podchodził do tego z takim suchym, że ja już mam wywalone, już na tylu randkach z tymi dziewczynami byłem, już tyle tego, nie, mam wywalone, nie? I wtedy jak miał wywalone, to poznał fajną dziewczynę. Więc to jest taka dobra droga. Zacząć popełniać błędy, dojść naturalnie do stanu mam wywalone, bo już tyle tych błędów popełniłem, że kolejna tam osoba, coś tam, mam kontakt, jakieś nawiązanie znajomości. No ale to już tak, wiesz, nie, czy wyjdzie, czy nie, mnie to nie obchodzi, ja mam spoko życie i wtedy się poznaje tą drugą osobę fajną. Zapraszam na portal prawdziwamiłość.pl. Do zobaczenia na kanale. Cześć!